Najtańsze, najbezpieczniejsze, najlepsze coinsy dostępne na polskim rynku do kupienia przez S M S, PaySafeCard czy przelew tylko i wyłącznie u coins dwadzieścia cztery kropka p l. Serdecznie polecam, n3jxiom. Siemanko, z tej strony nejxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym Squad Builderze na moim kanale. Jest to Squad Builder, który zapowiadałem wam już dużo wcześniej, widzieliście go między innymi na Facebooku, znaczy się jego zapowiedź. I osoby, które są na moich live streamach, serdecznie was zapraszam do zafollowowania mnie na Twitchu, link macie oczywiście w opisie. Też widziały ten skład, no ale przyszedł czas na jego squad builder. Tak jest, na bramce mamy Dawida De Gea po upgrade'zie kupiony za dziesięć tysięcy, bramkarz, który bronił u mnie w zaledwie dwóch spotkaniach, bo wcześniej grałem jego zwykłą wersją, czyli osiemdziesiąt trzy overall. I w tych dwóch spotkaniach ten upgrade'owany Dawid De Gea zachował czyste konto, więc to jest chyba recenzja, która mówi sama za siebie. Na prawej stronie był oczywiście Kyle Walker, obok był Rojo, później był Sergio Ramos i Alaba, przepraszam, Alaba, Alba. No jak widzicie, nie, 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 ja tutaj się nie ograniczyłem tylko i wyłącznie do B P L, chociaż na początku tak to wyglądało. Będą tutaj połączone dwie, a nawet trzy. Tak, Chermiti, a nawet trzy ligi. Dokładnie, Chermiti, zawodnik, który mogłaby się wydawać nie wiadomo dlaczego jest taki drogi, ponieważ kosztuje aż sześćdziesiąt osiem tysięcy monet, prze-, przepraszam, sześćdziesiąt trzy tysiące monet, co jak na takiego zawodnika jest naprawdę całkiem sporą sumą, ale Chermiti jest naprawdę zarąbisty, jest jedną z najlepszych kart w tym składzie. Jak widzicie, na prawej stronie mieliśmy pierwszego pięciogwiazdkowca, czyli oczywiście był to Cuadrado. Tutaj mamy Ibrahimowicza siedemdziesiąt siedem overall, czyli słabsza noga, pięć gwiazdek, sztuczki pięć gwiazdek. No zawodnik, który się śmiało przyjął po prostu jako Ibrahimowicz w tej FIFA piętnaście. Ja na niego mówię Chica chuj, dobrze wiem, że mówi się na niego naprawdę Chica chuj, więc nie zabijajcie mnie o to w komentarzach. A na lewej stronie znajduje się zupgrade'owany Neymar, również pięć pięć, jeżeli chodzi o sztuczki i o słabszą nogę. No moi drodzy, no skład jest po prostu niesamowity. Na początku grało mi się nim strasznie, cholernie topornie, ale ostatnio jak sobie zacząłem nim rozgrywać spotkania na jednym monitorze, oglądałem sobie serial Lalka, bo niestety muszę teraz sobie oglądać na polski, znaczy miałem przeczytać, ale serial jest bardziej przystępny, a na drugim monitorku sobie grałem mecze, to naprawdę no miód malina, zresztą zaraz zobaczycie kilka akcji w wykonaniu tego składu. Jeżeli was stać na ten skład, to ja wam serdecznie go polecam. Może być tutaj zwykły Chikhaoui, może być tutaj zwykły Oscar, cokolwiek, ale naprawdę spróbujcie coś tutaj zbudować. Na lewą stronę możecie też na przykład Jese Rodrigueza, naprawdę skład polecam wam w stu procentach, jest fenomenalny.
Nieudany wślizg na początku tego spotkania. Świetna bramka, idealne uderzenie z rzutu wolnego. No naprawdę bardzo dobre rozegranie. Świetnie, naprawdę świetnie wykonany ten stały fragment gry. Kontra
Get ready for the time of your life. Get ready for the music all night long. Get ready for the time of your life.
Jest szansa.
One drink in one hand and just the same for the other, please.
Dobra orientacja. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę wybiła jednak.
You gotta go, oh, you gotta go away. Yeah, the money good, oh, you follow me, baby.
Dobre Jest, będzie strzelał.
Yeah.
No czy to tego tylko widzowie, uwaga, panu do siatki.
Now take it slow, relax. Turn the engine off and feel the pumping floor under your feet. Now take it slow, relax. Turn the engine off and feel the pumping floor under your feet. Now on the floor there is no exit. Get ready for the time of your life. Get ready for the music all night long. Get ready for the time of your life. One drink in one hand and just the same for the other, please. All about those nights on the road again. We got much more dollars than you can ever, ever, ever dream.
Czy to wykorzysta?